Dzień dobry kochani. Zrobimy sobie czytanie na miesiąc listopad dla znaku zodiaku Byk. Jeżeli to z Wami nie rezonuje, bądź chcielibyście się dowiedzieć czegoś jeszcze, to sprawdźcie sobie znak ascendentu bądź ym, znak księżycowy. Tam też może znajdziecie jakieś informacje dla siebie. A teraz zaczynamy. Co dla byczków w miesiącu listopad? Energia ogólna. Energia ogólna. Wyzwanie. Wyzwanie na miesiąc listopad. Okej, nie chciało się schować. Zrobimy tu. Teraz miłość. Ogólna energia na miłość. Dla byczków. Dla singli i dla związków. Praca i finanse. Ok, wypadło, to tu położymy. I rada. I rada. Nie widzimy. O, wziąłem dwie. To chciały być dwie. Ok, na spodzie talii ósemka kielichów. Także, kochane byczki, od czegoś odchodzicie y, emocjonalnie. Z czymś się żegnacie y, w miesiącu listopad. Y, tak poczułam, że niektórzy z Was mogą się żegnać z jakąś swoją drugą połówką. Możecie odchodzić od jakiegoś związku albo odejście z pracy. Y, faktycznie tutaj odchodzicie od czegoś, co nie do końca jest łatwe, a może nawet i trudne, ale wiecie, że musicie to zrobić dla własnego dobra, bo po prostu już się męczycie, bo jesteście już poranieni, tak czuję, albo właśnie zmęczeni i macie jakiś taki właśnie, to słońce tak mnie uderzyło, macie jakiś plan na siebie, jakiś taki jakiś pomysł i chcecie faktycznie już siebie realizować w czymś innym, że to miejsce, w którym jesteście teraz, Wam nie służy i w listopadzie albo podejmiecie taką decyzję, albo faktycznie fizycznie odejdziecie od czegoś bądź kogoś. Dobrze, energia ogólna sobie sprawdźmy. No, dwójka pentakli. E, faktycznie macie jakąś, jakieś dwie ścieżki do wyboru, zastanawiacie się nad jakimś wyborem, e, czy to w pracy, czy właśnie w związku, czy mm, odnośnie jakiegoś pomysłu mm, waszego, jakiegoś takiego indywidualnego, jakiegoś rozwoju, ścieżki rozwoju, czy może nawet dla niektórych miejsca zamieszkania. E, no macie jakieś dwie opcje do wyboru i ciężko Wam zdecydować właśnie się na jedną z nich, e, bo każda z nich ma swoje plusy i minusy. I, i tutaj czuję właśnie, że jesteście w takim, w listopadzie możecie być właśnie w takim rozstrojeniu troszeczkę, co wybrać, czy kogo wybrać, jak, jak faktycznie działać, jaką podjąć decyzję. To będzie właśnie ogólna energia tego miesiąca, to będzie właśnie zastanawianie się, podejmowanie decyzji, odchodzenie na pewno też od czegoś bądź kogoś, więc Wy Czuję, że w listopadzie podejmiecie tę decyzję, ok? Czyli faktycznie główną energią listopadową dla Was, byczki, będzie rozmyślanie, zastanawianie się, szukanie plusów i minusów, wypisywanie ich, yy, patrzenie, które bardziej mi się opłaca, które, yy, które bardziej do mnie przemawia, yy, gdzie moje serce bardziej bije, w, za, w którą stronę. Więc yy, tutaj faktycznie listopad będzie usiany taką, yy, takim rozstrojeniem troszeczkę, takim rozdwojeniem, taką dwojakością, ale zostanie w listopadzie podjęta ta decyzja. Jeżeli jeszcze nie odejdziecie od czegoś, to podejmiecie tę decyzję, wybierzecie faktycznie na coś, ten wybór padnie. Wyzwanie dla Was. No, Król Mieczy. Wyzwaniem będzie podejmie, podej, podejmięcie? <laughs> Podjęcie, podjęcie decyzji z umysłu i z, jakby z logicznego punktu widzenia. Czyli faktycznie odcinamy emocjonalność i faktycznie patrzymy na swoje dobro. Król Mieczy jest królem, który jest bardzo sprawiedliwy, dosyć surowy, ale właśnie sprawiedliwy. Czyli on ym, nie patrzy, gdzie faktycznie może więcej zyskać albo ym, co jest lepsze na krótki ok-, jakby na kró-, na, na teraz, tylko on bardziej właśnie patrzy długoterminowo. On ym, analitycznie myśli, co bardziej mu się na przykład opłaca, albo osobom zainteresowanym, co będzie lepszym wyborem na dłuższą metę, gdzie fa-, jakby jest taki sprawiedliwy i szczery przede wszystkim też sam ze sobą. E, czyli na przykład, tak mi przyszło teraz o na przykład praca, że się zastanawiacie na przykład nad dwoma mm, firmami albo e, jakąś właśnie, nie wiem, czy założyć swoją firmę, czy na przykład pójść na etat, to on się zastanawia, no dobra, co jest ym, na dłuższą metę bardziej mi się opłaca, y, do czego bardziej bije moje serce, na zasadzie co, co moje serce mi podpowiada, co robić, ale też nie na zasadzie serce emocje, tylko serce na zasadzie do czego moja dusza jakby właśnie bardziej lgnie, co nie? Do czego mam lepsze predyspozycje, gdzie będę się lepiej czuł, robiąc co będę czuł większą satysfakcję, co pomoże mi się rozwijać, ok? Czyli faktycznie takie mm, analityczne podejście do, do tego, ale też z otwartym sercem, z byciem szczerym przede wszystkim ze sobą, z innymi też, mówienie e, faktycznie jakby stawianie też swoich granic, e, przedstawianie swoich granic i też jakby dlaczego na przykład taka decyzja, a nie inna, co nie? Więc tutaj faktycznie podej- wyzwaniem będzie skonfrontowanie się ze swoimi myślami, ze swoimi pragnieniami, podjęcie decyzji takiej, która faktycznie na dłuższą metę będzie dla nas lepsza, a nie łatwiejsza. Czyli właśnie Król Mieczy nie wybiera łatwiejszej drogi, tylko yy, drogę, którą powinien wybrać. Ok?
Dobrze, teraz miłość. Ogólna energia na listopad miłości, cesarz. Eee, no ogólnie to w miłości cesarz jest właśnie dwojaki, bo to jest przede wszystkim ogólnie mężczyzna bardzo opiekuńczy, bardzo zaradny, taka męska energia właśnie, mm, taka silna ręka, że kobiety przy takim mężczyźnie czują się zaopiekowane, jeżeli on ma zdrową męską energię, ale czasami cesarz też, też jest despotyczny, em, jest dominujący bardzo. I zobaczmy, dla singli, co z tym cesarzem. Jej, śmierć. No, faktycznie single mogą przechodzić transformację w listopadzie, mogą przewartościowywać swoje wartości, swoje potrzeby, mogą przewartościowywać to, jakich partnerów szukają. Czyli faktycznie, jeżeli y, przyciągali do swojego życia y, mężczyzn, na przykład kobiety mężczyzn w kobiecej energii, czyli właśnie albo właśnie albo tyranów na zasadzie właśnie facetów dominujących, y, którzy byli bardzo zazdrośni, którzy kontrolowali bardzo mocno, to Wy tutaj przechodzicie tą transformację i już się na to nie będziecie godziły. I teraz szukacie y, mężczyzn, przy których będziecie czuły się bezpiecznie, zaopiekowane, którzy będą Wam ufali i to będzie oczywiście działało w dwie strony. Więc tutaj single, no listopad się dla Was rysuje na, na transformację. Czyli faktycznie ym, nie czuję tutaj, żeby ktoś czekał na horyzoncie albo się pojawił w Waszym życiu, Wy się teraz zajmujecie z sobą, single. Czyli faktycznie y, też albo zrywanie związków i, i faktycznie właśnie ta transformacja, przewartościowywanie swojego życia miłosnego i tego, na co się godzicie, na co się nie godzicie, y, czego pragniecie od mężczyzny, jak chcecie być traktowane, ym, odkrywacie wartość swoją jako kobiety, jako w ogóle człowieka i przestajecie godzić się na yy, niedobre traktowanie, więc przechodzicie bardzo duże przebudzenie, transformację i miesiąc listopad właśnie będzie jakby dla Was taki mm, transformujący. No a w związkach, no kurczę, tu właśnie ósemka kielichów i szóstka mieczy, mi się często bardzo te karty zawsze pojawiają jak w jakimś rozkładzie, yy, często obok siebie. Szóstka mieczy też mówi o odchodzeniu, tylko odchodzeniu z poziomu umysłu, czyli jakby faktycznie chłodna kalkulacja, nie dam się już tak traktować, nie chcę być tak traktowany, to mi nie służy, tutaj odchodzę od czegoś, od jakiegoś traktowania i jeżeli to nie jest rozstanie, to bardzo mocne stawianie granic i niegodzenie się faktycznie już na coś. To jest bardzo, może być też szczera rozmowa. No ogólnie ta karta mówi o odchodzeniu, to jest dosłownie pakujecie swoje manatki i wychodzicie, trzaskacie drzwiami, was nie ma. I to jest po prostu już ktoś na tyle nadwyrężył wasze zaufanie, prośby, groźby, rozmowy. To nic nie dawało, więc po prostu straciliście już nadzieję jakąkolwiek, straciliście już cierpliwość i po prostu spakowaliście swoje rzeczy I wyszliście. I, i miesiąc listopad faktycznie może być takim miesiącem, gdzie zauważycie, że Wy jakby nie zasługujecie na jakieś traktowanie, nie zasługujecie na, na to, co macie, bo zasługujecie na dużo więcej. Więc tutaj dla Was, byczki, miesiąc listopad faktycznie, no i jakby z tym cesarzem to są konkretne decyzje, które są podejmowane i które są wdrażane w życie. To nie jest na zasadzie ja myślę, ja analizuję, ale nic z tym nie robię, bo się boję, tylko to jest na zasadzie okej, jest tak i tak, ja się na to nie godzę, chcę, żeby było tak i tak. Jeżeli nie jesteś mi w stanie tego dać, zapewnić, nie jesteś w stanie się zmienić, nie jesteś w stanie ze mną rozmawiać, nie szanujesz mnie, nie szanujesz moich granic, nie, nie wkładasz wysiłku w ogóle absolutnie w to, żeby nasz związek mógł działać, żebyśmy mogli wzrastać, żeby pielęgnować naszą miłość, nie dajesz mi niczego w zamian za to, co ja Ci daję, nie pozwalam na takie traktowanie, jeżeli Ty nic z tym nie robisz, to ja zrobię, ja po prostu wychodzę i się nie godzę. I tu nie ma już rozmów, to już nie ma proszenia, tylko to jest postawienie po prostu naszego partnera bądź partnerki przed faktem dokonanym. Nie godzę się na takie traktowanie, wychodzę. Więc tutaj miesiąc listopad pod względem miłosnym dosyć Wam się rysuje, no tak faktycznie męskiej decyzyjności, w transformacji. I może być ciężko, ale bardzo mimo wszystko pozytywnie, bo dostrzeżecie swoją wartość, przestaniecie godzić się na minimum albo w ogóle na, na to, co dostajecie i, i czeka Was, jakby dzięki temu czeka Was na pewno lepsza przyszłość. Bo jak jeżeli stawiamy na siebie i podejmujemy decyzję, to zawsze czeka nas coś lepszego, co nie? Praca, finanse, co tu nam wyleciało? O, dziesiątka pentakli, kochanie, kochani, czyli byczki tutaj faktycznie super spełnienie. Dziesiątka pentakli to jest na zasadzie żyli długo i szczęśliwie, obfitość, pentakle w ogóle jest o, to jest o, o właśnie o finansach, o ziemskich sprawach. Dziesiątka to jest w ogóle, wiecie, żyli długo i szczęśliwie, w pełni obfitości. Niczego Wam nie zabraknie w listopadzie, możecie właśnie też awansować, możecie dostać jakieś pieniąż- pieniądze yy, z jakiegoś takiego niewyczekiwanego źródła, na zasadzie jakieś takie dodatkowe, yy, gdzieś tam zarobić, może znajdziecie jakieś pieniądze. Także tutaj faktycznie, jeżeli chodzi o pracę, to mm, właśnie awanse, czy jakieś udane projekty, yy, klienci mogą Wam dopisywać, yy, wasza sprzedaż może wzrosnąć, czy, czy w ogóle w pracy na przykład premię dobrą możecie wypracować. Jeżeli, czy macie, jeżeli macie swoje firmy, to właśnie mm, to będzie bardzo dobry czas finansowy, właśnie sprzedażowy, handlowy, jakiś taki właśnie, no w ogóle finansowy. Jeżeli pracujecie w normalnej pracy na etat, to właśnie jakiś fajny projekt może Wam się przytrafić, czy właśnie premia. Więc bardzo fajny czas, taki bardzo bezpieczny, stabilny. Czuję, że właśnie nie będzie żadnych takich dodatkowych wydatków, które są nie, nie, niezaplanowane, nieprzewidziane i, Nie będzie tutaj zbędnych wydatków, jakichś, nie wiem, psującego się samochodu, cieknącego kranu, ym, cokolwiek, wiecie, yy, zepsutego właśnie, zepsutej pralki. Nie będzie takich wydatków, będzie właśnie miesiąc stabilny, yy, w obfitości, w takiej właśnie spokojności, bezpieczeństwie. No i rada dla Was. Tutaj wypadły Wam dwie karty, kochani. Zobaczymy, co tu się dzieje. Uuu, dwójka mieczy i paź mieczy. No miecze, widzicie, macie bardzo dużo mieczy. Tutaj miecze, miecze, miecze. Miecze i pentakle. Yy, czyli faktycznie yy, to będzie miesiąc przemyśleń, ana-, analizy, co jakby faktycznie tutaj z tym paziem mieczy jako rada to jest zdobądź wszelkie informacje, jakie możesz. I właśnie odnośnie tej dwójki pentakli, odnośnie tego, nad czym się zastanawiacie, gdzie macie jakiś wybór, jakąś dwoistość, zdobądź wszelkie informacje, nie podejmuj decyzji w oparciu o emocje i o ym, najbliższą dogodność, tylko to może być trudniejsze, ale na dłuższą, w dłuższej perspektywie bardziej korzystne, bo tutaj macie dwójkę mieczy, czyli faktycznie jeszcze czegoś nie dostrzegacie. Yy, zobaczcie, dwójka pentakli, dwójka mieczy, no kurde, czyli faktycznie macie jakąś tą dwoistość w tym listopadzie, coś się będzie klarowało, mm, więc dajcie sobie czas na spokojnie, nie musicie tej, e, tej decyzji podejmować od razu, bo na razie właśnie jakby dlatego się nie możecie jeszcze na coś zdecydować, bo czegoś nie dostrzegacie, czegoś nie wiecie, nie wie, nie widzicie, nie jest Wam pokazane, ale czuję właśnie, że z tym paziem mieczy, jeżeli się zainteresujecie, zagłębicie w temat, mm, poczytacie o tym, podowiadujecie się, popytacie może, czy porozmawiacie z przyjaciółmi, jak oni to widzą, jeżeli na przykład chodzi o jakiś związek, o jakieś relacje. Ja, pamiętajcie, że przyjaciele nasi, bliskie w ogóle nam osoby są przedłużeniem naszej percepcji. My bardzo często właśnie w emocjach nie widzimy, nie dostrzegamy wielu rzeczy i nasi najbliżsi, którzy nas znają, którzy chcą dla nas dobrze, bardzo często są właśnie przedłużeniem naszej percepcji. Oni wiedzą więcej, widzą więcej i jeżeli faktycznie dwójka, trójka znajomych mówi nam podobne rzeczy, że słuchaj, to nie wiem, na przykład nie jest facet dla siebie, albo ojeju, ale to jest super facet, w ogóle naprawdę, kurczę, ze świecą takiego szukać, to możecie im zaufać. Jeżeli ta, jakby ta opinia się potwierdza u więcej niż jednej osoby, to możecie temu zaufać, bo naprawdę nasi bliscy chcą dla nas dobrze i oni widzą więcej niż my. Więc no mówię, tutaj na pewno musicie zdobyć więcej informacji, żeby jakby podjąć te decyzje właśnie sprawiedliwie, szczerze ze sobą. Więc miesiąc listopad przeznacie, przeznaczcie właśnie na takie dowiadywanie się więcej yy, na, na, na dany temat. Dobra, tutaj zobaczymy sobie, oj, co mistrzowie duchowi chcą Wam przekazać dla byczków. Mistrzowie duchowi. Co chcecie byczkom?
Okej. Strumień powodzenia. No pięknie. I nauczyciel. O, proszę. A na spodzie joga. Czyli faktycznie możecie tutaj y, przy ćwiczeniach, przy, no joga to właśnie wiadomo, ćwiczenia, też y, takie skupienie się na sobie właśnie, na tym, co czujemy, co myślimy, y, jest bardzo pomocne. Strumień powodzenia. Zobaczmy sobie, co tutaj zna- znajdziemy. O, jest. Przestań martwić się o pieniądze. Niepokój przyciąga tylko kłopoty finansowe. Wszystko będzie dobrze, szczególnie w sprawach związanych z finansami. Czyli widzicie, super się łączy. Yy, masz teraz wsparcie i możesz przeprowadzić upragnione zmiany w swoim życiu. Uwierz w powodzenie Twoich planów. Pięknie. Nauczyciel. Ta osoba lub sytuacja daje Ci ważne życiowe lekcje. Zapytaj siebie, jakie błogosławieństwo Ci przyniosła. Twoje życiowe cele wiążą się z nauczaniem. Wybacz Twojemu dawnemu nauczycielowi, wskazane jest, byś uczył innych. Hmm? Więc może to dla Was, dla kogoś może się zastanawiacie, czy przyjąć jakąś posadę, na przykład nauczyciela, czy faktycznie pomagać ludziom, na przykład jakiś tam dany ten i nie wiecie, to to macie znak, że to jest dla Was. Nauczanie, pomaganie innym, yy, jakieś takie właśnie prowadzenie różnych na przykład warsztatów czy coś, to macie tu potwierdzenie, że to jest dla Was, kochani. Strumień powodzenia, finanse naprawdę e, są dla Was w tym miesiącu bardzo e, szczodre, <laughs> czyli nie musicie się w ogóle martwić o pieniążki. Dobra, i sobie jeszcze zobaczymy aniołki. Aniołki dla byczków, co chcecie powiedzieć? O. Dobra. O, padły dwie. Oddaj się całym sercem. Czyli dzisiaj przy podejmowaniu tej decyzji otwórzcie swoje serce. Podejmijcie ją racjonalnie, ale otwórzcie serce. Jesteś urodzony pod szczęśliwą gwiazdą. No pięknie, kochani, naprawdę, jeżeli podejmiecie te, te decyzje z serca i by, w byciu szczerym ze sobą i ze swoimi pragnieniami, to naprawdę czeka Was ogromny sukces. Uporządkuj swoje myśli i uczucia. No, totalnie, musicie faktycznie się zagłębić w siebie. Proś, a będzie Ci dane na spodzie. Czyli módlcie się, proście. Yy, musicie faktycznie sami dojść do tego, czego pragniecie, czego chcecie. Yy, I jeżeli do tego dojdziecie i faktycznie podejmiecie te decyzje, zadziałacie w tym kierunku, to naprawdę wszechświat Wam pomoże. Więc to by było na tyle, kochani. Jeżeli coś tutaj z tego było dla Was, to jeżeli macie ochotę podzielić się w komentarzu, to chętnie przeczytam. Zapraszam do subskrybowania kanału. Będę tutaj starała się wrzucać więcej filmików. Także jeżeli macie ochotę oglądać mnie, to, to właśnie zapraszam, żebyście dostawali powiadomienia. A tymczasem żegnam się z Wami. Wszystkiego dobrego, kochani, i pa pa!